Cześć, cześć! Witam się z Wami z przepiękną książką pani Marzeny Lićwinko Dar nie dołować, akceptować, rozumieć, którą dostałam od wydawnictwa Alternatywne. Zobaczcie, jeden wielki szacun, że udało Wam się w takim minimalizmie napisać swoje wydawnictwo. Po prostu to coś pięknego. Jak widzicie, jest to mój patronat, więc czekajcie, bo będzie też do wygrania. Jej premiera była 18 lipiec 2024. Tak, jest co ugryźć. Powiem Wam, że ogólnie to książka jest bardzo konkretna, która pokazuje, że nigdy, ale to przenigdy nie wolno się poddawać. Oczywiście bohaterka miała to szczęście, że dane jej było donosić swojej ciąży. No po tym, co przeszło od początku do końca, opowiada nam, w jaki sposób doszło do poczęcia oraz jak zapatrywał się na to ksiądz. Ile przeszli badań, jak wiele bólu doświadczyli i jak traktowana była ich rodzina oraz znajomi, o lekarzach nie wspominając. No, autorce dzięki wytrwałości udało się dostąpić dwóch cudów. W swojej opowieści zwierza nam się ze swoich obaw, zapewnienia o dozgonnej miłości do obu dzieci. No, jedno z nich urodziło się chore, ale dla niej najważniejsze było to, że było. Ja doskonale ją rozumiałam. Mi też w wieku 18 lat chcieli usunąć ciążę, powiedzieli, pani jest jeszcze młoda. Ale wiecie co? Co to znaczy młodość, kiedy się tego dziecka pragnie? Przy czwartym pamiętam, że mi mówili, że może być chore. Ale to co? Jest moje. Ja je chcę, ja je pragnę, ja wiem, że ono będzie zdrowe i było. Także tak samo jak bohaterka w życiu bym się nie zdecydowała na to, żeby coś usunąć. No przepraszam bardzo, usunąć to ja mogę zęba. Także mnie i ją łączy taka bezgraniczna miłość do dzieci. Nieważne w jaki sposób u niej powstały. Dziecko to zawsze dziecko. Każdy się stara jak może, żeby po prostu je posiadać. Każdy, no każdy, którego chce. Tak? Także znam ludzi, którzy no, starali się też różnymi metodami zostać rodzicami i nie dane było im tego doświadczyć. Także każde narodzenie jest cudem i tak jak mówię to na podstawie własnych doświadczeń, tak bardzo podkreśla to właśnie sama autorka. Książka krótka, ale daje strasznie dużo do myślenia. Pokazuje, na ile trwa nasza wytrzymałość, jeśli chodzi o coś, na czym najbardziej w życiu nam zależy. Ja nie oceniam nikogo. Każdy ma swoje własne przeżycia, więc i sposób patrzenia, wasz sposób patrzenia na świat też jest różny. Mi ta książka bardzo się podobała, gdyż została napisana przez szczerość, tak? Ona niczego nie ukrywa. Styl prosty, bez zdobień, bez opisów, ale co tu można opisywać, kiedy czuje się jeden wielki ból? Bez wszystkich rzeczy, na które zwraca się uwagę podczas czytania, bo ją się czuje, ją się czyta i się czuje, a nie zwraca uwagę na to, czy ktoś miał czapkę białą czy niebieską. Powiem Wam, że jest napisana z wielkim uczuciem, przejęciem, miłością i naprawdę tego wszystkiego życzę każdemu z Was. Po ludzku ją polecam, więc jeżeli macie ochotę ją przeczytać, to zgłoście się, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i napiszcie, czy też macie dzieci, albo czy je planujecie. Także rozdanie potrwa do końca stycznia, a ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was cieplutko, w końcu się czuję lepiej, mam nadzieję, że Wy też. Do usłyszenia, pa pa!